Myślę, że całkowicie z innych powodów Józef i Maria dzisiaj zagubili Pana Jezusa, a my we współczesnym świecie robimy to całkowicie z innych powodów. Oni wracali, są w tłumie ludzi. Chyba rzeczą taką naturalną było to, że gdzieś ten dwunastoletni Pan Jezus się po prostu im zagubił. My natomiast zgubimy go, hmm, wydaje mi się, że czasami specjalnie, że robimy to z premedytacją, że my go nawet nie gubimy, ale my go zostawiamy w tyle. Bo chcemy bardzo mocno, żeby Pan Jezus za nami nadążył. <laughs> Rozumiecie to? Że Pan Jezus za nami nadążył. Żeby On zobaczył, słuchaj, ma, ja mam taki plan na swoje życie, żebyś spełnił tylko to i to, a będzie wszystko w porządku. A Pan Jezus mówi, idź za mną, podążaj za mną. I zobaczcie, gdzie ten dwunastoletni Pan Jezus nas prowadzi. Chodź za mną do świątyni, chodź ze mną do Ojca. Ja Cię poprowadzę w tym odpowiednim kierunku. Czasami trzeba będzie się zatrzymać, czasami zwolnić tempo, nawet wtedy, kiedy wydaje Ci się, że powinieneś biec. A Jezus mówi Ci zwolnij, to powinniśmy zwolnić. On wie, w którym kierunku, tym najlepszym nas poprowadzić. Dlatego, kiedy wiesz i czujesz, a zawsze będziesz czuł w swoim sercu i swoim sumieniu, że gubisz Jezusa albo Go zgubiłeś, to wracaj do Niego i idź za Nim. On poprowadzi cię w tym odpowiednim kierunku. On pokaże ci rozwiązanie właśnie tej sytuacji, w której jesteś. Trudnej, rewelacyjnej, rodzinnej, kapłańskiej, zakonnej. Idź za Nim. On poprowadzi cię tam, gdzie zobaczysz rozwiązanie tego wszystkiego. On poprowadzi cię do Ojca, do świątyni. Życzę wam dobrej soboty, być może w świątyni, być może tam, gdzie On was dzisiaj zaprowadzi. I życzę, żeby ten weekend był takim czasem jakiejś refleksji, przemyśleń, popatrzenia w przyrodzie na to wszystko, jak nas Pan Bóg prowadzi cały czas, wtedy, kiedy idziemy za Nim. Dobrego weekendu, do zobaczenia.